Cześć. Problem bólu biodra, rwy kulszowej czy kolana biegacza bardzo często wynika z powodu nadmiernego napięcia mięśni rotujących udo na zewnątrz. Wzmocnienie mięśni osłabionych z jednoczesnym rozciągnięciem i rozluźnieniem mięśni rotujących udo na zewnątrz pomoże w tym problemie. W pozycji leżenia na plecach zginamy nogi w stawach kolanowych i przyciągamy je do klatki piersiowej. Ustawiamy pięść między kolanami i przytrzymujemy ją tak, żeby kolana się nie rozjeżdżały. W tej pozycji zaczynamy rotować uda do wewnątrz, tak żeby podudzia rozjechały się na zewnątrz. Przy maksymalnym zakresie ruchu możecie poczuć ciągnięcie lub lekki ból w tej okolicy. Jest to jak najbardziej normalne. Wracamy do pozycji zerowej i powtarzamy ćwiczenie. To ćwiczenie można równie dobrze wykonać w pozycji siedzącej. Powodzenia!